Cześć moje drogie, jak się macie? Dzisiaj z tego cudownego, słonecznego miejsca, z moich krótkich wakacji chciałabym Was zaprosić na warsztat o kobietach dla kobiet Uruchom swoją kobiecą energię, który się odbędzie 13 października w Wiesbaden. To będzie niedziela i będziemy na tym warsztacie poruszać temat kobiecej seksualności, kobiecej energii, kobiecego uroku. I będziemy robić ćwiczenia po to, żeby tą kobiecą energię z siebie wydobyć, żeby ją wydobyć na zewnątrz, żeby się z nią przede wszystkim połączyć, bo wiele z nas jakby nie jest do końca połączone z tą kobiecą energią i używa jej w taki sposób, jaki możemy jej używać. Kobiecej energii, seksualnej energii możemy używać podczas biznesu, w biznesie, w kontakcie z wszystkimi ludźmi. I możemy uwodzić swoim sposobem bycia, uśmiechem, ruchami, gestykulacją. Jest to dla nas dużo bardziej łatwiejsze w życiu, bo pomaga nam przede wszystkim czuć się lepiej, czuć się bardziej kobieco, seksownie, atrakcyjnie i zdobywać rzeczy, które są dla nas ważne. Od uwodzenia jakiegoś mężczyzny po po prostu załatwienie zwykłej, urzędowej sprawy. Jeśli mamy tą kokieterię w sobie, jeśli używamy tej kokieterii, jeśli używamy tego kobiecego uroku, jesteśmy naprawdę załatwić niemal wszystko w swoim życiu i to nie wymaga wielkiego wysiłku, słuchajcie, bo nie trzeba, jeśli mamy podkreśloną tą kobiecość naszą, mamy założoną ładną bluzkę, czy podkreślone oczy ładnie, czy podkreślamy nasze walory naszego ciała i umiemy je eksponować. Nie musimy wyglądać jak supermodelki, jak superlaski, po to, żeby wyglądać seksownie, po to, żeby wyglądać ładnie i uwodzicielsko. Wystarczy, jeżeli mamy tą świadomość, że mamy to w sobie. I wtedy wystarczy kilka szczegółów podkreślenia naszej urody, naszych oczu, naszych bioder, czy wcięcia w talii, czy naszych nóg i wyeksponować tą naszą kobiecość. Nie musimy wyglądać jak supermodelki, bo to wcale, wcale nie o to chodzi. Chodzi o świadomość bycia kobietą i używania tej seksualnej energii w najlepszy, najlepszy sposób.
To się zaczyna od świadomości nas samych. Ten warsztat poprowadzę z Dorotą Rusin, która też jest świetną babką, która potrafi świetnie używać swoją kobiecą energię i pracuje również z energią. Jest chiropracticerem. Także będziemy bawić się od 10 do 17, używając Twojej energii w ten sposób, byś mogła ją używać, byś mogła się z nią kontaktować i ją praktykować bardziej. Mówię zabawa, dlatego że życie jest w pewnym sensie zabawą i trzeba tak je traktować, trzeba je traktować z uśmiechem, z lekkością i nawet jeśli wydarza nam się coś trudnego, to należy to potraktować jak pewną lekcję, wydarzenie, które po prostu minie. Także zapraszam 13 października do Wiesbaden. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, cześć.
Schiffen nur angeleint mitzuführen. Diese Insel dort drüben heißt übrigens im Volksmund Liebesinsel. Ja, nun raten Sie mal, warum?
Muszę powiedzieć, że uwielbiam, uwielbiam takie momenty, kiedy człowiek może po prostu zobaczyć tak piękne miejsce na ziemi.